Nie nagrywaj już, a dobra. No, siemka, no.
Nagrywam. Witajcie się wy pierwsi.
No, a już?
No.
A spoko.
IngoPL.
Cześć, ja KMJ Paka, Bela.
Cześć.
A ja jestem GM Game. Gramy. Chłopy i baby. Ja widzę skrzynkę.
Ej, ja już widzę, no też.
Idź, idź ty z drugiej.
To jest jeszcze jedna.
No, w mordę. Nie, nie klatkuj się.
O kurwa, mnie laguje.
A mnie to nie.
Mam mieczyk ziutki, mam mieczyk drewniany, mam rybki 6. Rybki 6. Chce ktoś rybkę?
Jak macie strzały, to dajcie mi.
Ja nic nie mam.
Sorry. Okej, to jest skrzynka, nie? Masz ją?
Tutaj też nic, tam nic nie było.
Uwaga, dobra, musimy uważać.
Ej, macie coś, co możecie mi dać?
Boże!
Ej, tu są ludzie, chodźcie, ej, chodźcie, tu są ludzie, idziecie?
No to dawaj, zagramy.
Ej, czekaj, chodźcie tu, chodźcie do tej norki.
Ja prowadzę.
Nie. Nie, bo ja jestem fajny. Szputny. Uważajcie, nie?
Na niego.
Ej, dawajcie, lamimy ich.
Dawajcie.
Ja mam mieczyk. Dawajcie, rozwalcie go. Ej, odsuń się, odsuń się, Gothic. Jest, killnął, killnął! Killnął! Dawajcie, ej, załóżcie sobie zbrojki i dajcie mi resztę, jak macie.
Spoko. Ja mam całą zbroję plus miecz.
Ej, właśnie, ej, macie...
Ej, sprytny! Strzały mam!
Ej, macie jakieś itemki?
Sprytny, trzymaj strzały.
Daj mi, daj mi.
Tyle.
Ej, macie jedzenie?
Mam.
Spoko. Dobra, teraz...
Trzymaj.
No nie, dobra.
Sprytny, masz żarcie?
Co?
Masz żarcie?
Ej, gościu tu jest!
Mam.
Chodźcie na gościa, gościu tu jest!
No to dawaj!
Gościu!
Kurde.
Chodźcie tu, chodźcie dalej! Ale szybko, szybko. Idziecie? Nie kryty. Ej, nie skaczcie tu, nie? Spoko, musimy tam jakoś zejść.
Ingo P... Ej, a czemu ty zbroi nie masz?
Ja? No bo nie mam. Ała, pająki!
Ale Ingo! Co ty zrobiłeś?
Ja skoczyłem.
Co ja?
Właśnie.
Aha.
Chodźcie tu na dół. Ja skoczyłem na te liany. Liany.
A ja nie będę skakał. Ja zejdę.
Mam dwie perły kresu i mam dwa złote jabłka. O, fajnie.
Fuks.
Ej, tu jest gościu, żelazną zbroję ma.
To dawajcie.
Ej, dawajcie, a że złoto ma. Helping! Ej, helping! No i sypnąłem, super.
Masz pecha.
A, sypnąłem.
Ja ze sprytnym dowyliśmy do twoich graczy.
Bo nie pomogliście, lamery.
No bo ja złaziłem dopiero.
Teraz was nie lubię.
Ja w Minecrafta gram, kurde. No, od dzisiaj.
Spoko.
Gdzie on lezie? Sprytny, pomów!
A ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
A to zobacz. No czemu ja go bić nie mogę?
A lagi są trochę, nie?
No.
Macie lagi?
Fuj.
No tchórz.
Gdzie on się steleportował? Padł!
Sypłeś go, sypłeś. No sypłeś go, super. Ja go akurat chciałem zabić.
Jak ty nie żyjesz?
Boże, ja mam lagi.
Sprytny, gdzie jesteś? Ej, ile graczy zostało?
Nie. Aha, super, wpadłem do lawy, nie?
Dalej.
<laughs> Wpadłem do lawy. <laughs>
Gothic wygrał. Ej, Gothic tutaj, przed tobą. Ej, przed wami jestem. Stój, Ingo.
Jest! Wygrałem! Wygrałem! Będzie to w internecie!